ZbigniewAjchler.
Panie ministrze, panie przewodniczący, szanowne koleżanki i koledzy posłowie. Kiedy, przy, e, kiedy przychodzi funkcjonować w warunkach wojny, e, wojny nie tej takiej e, granicznej, ale wojny takiej biznesowej i przy zmienności e, cen na surowce, które żeśmy słyszeli, to nie jest takie łatwe podejmować tych decyzji, łatwo podejmować decyzji optymalnych. Dlatego jak jeszcze nałożymy embargo na rosyjskie produkty, które według opinii potocznej były to, to, takie sytuacje, że nie wiem, czy pan to potwierdza, że Rosja, żeby utrzymać pewną część obrotu na rynku, za cichą zgodą wielu państw powodowała sytuację taką, że były przepakowywane nawozy w big bagach, były przeetykietowane, inne etykiety, inne faktury. Chodziło tylko o to, żeby z państwa X Rosji nie trafiły te nawozy do państwa, e, nazwijmy takiego, jakim jest Polska. E, oczywiście my nie możemy w, tych, w takich warunkach funkcjonować, przestępstwa, bo to są przestępstwa gospodarcze, ale wiele państw się tym parało, aby zyskać na tym temacie. Czy pan to potwierdza, czy nie? Jeśli, jeśli to jest możliwe, prosiłbym o udzielenie odpowiedzi. I teraz ostatnie pytanie. Nie chcę się rozwodzić na temat, powiedzmy, ryzyk, które trzeba przyjmować, przy, kiedy saletra na początku kosztuje dwa tysiące siedemset, a teraz kosztuje tam tysiąc złotych z groszami. Bo to nie da się tego przewidzieć. Nie da się tego kalkulować z pozycji rolnika. Ale niech mi pan odpowie na pytanie, jaka cena według pana powinna być, czy musiałaby być dzisiaj pana nawozów, żeby pan nie dokonywał żadnych zmian własnościowych, a podejmował tylko zmiany naprawcze. Jaka cena nawozów powinna być w tej chwili według pana, żeby nastąpiło uspokojenie rynku, bo ta sytuacja, jeśli, która się wytworzyła, nie wprowadza spokoju na rynkach rolnych. Ona wprowadza dezorganizację, niepokój.
Dziękuję bardzo.